Halo, cześć, witajcie, tu znowu Ryfek, witam was w kolejnym odcinku z gry Don't Starve Shipwrecked. Nadal przypominam, że nadal nie widziałem żadnych komentarzy, to jest, tak jak mówiłem, nagrywane e, wszystko na zapas, e, żebym był pewny, że ta seria się po prostu szybko nie skończy i tyle. E, także co my tutaj robiliśmy? Chciałem zrobić domek świń, z tego co pamiętam, z Venom Glanda chciałem zrobić lepszą włócznię. Bezproblemowo sobie możemy zrobić. Dla akurat robocika naszego e, włócznia jest super. Co prawda żarcie z przeciwników zabitych, którzy są otruci, będzie o pięćdziesiąt procent jakby bardziej zepsute, <laughs> ale to tam już jest szczegół. Dla nas zepsute żarcie nic nie zmienia. Mm, co ja chciałem zrobić? Ten domek, tylko nie mam zielonego pojęcia, gdzie to jest. Struktury, tu powinno to być, nie? Wild Boar House. Nie mam palm leafów wystarczająco dużo. Jestem prawie tego pewny. Trzy palm leafy mam. Ale nie ma problemu, tutaj mam akurat liście palmowe, tfu, liście palmowe, drzewa palmowe. Także tych palm leafów dostaniemy znacznie więcej. I zaraz powinienem sobie uprzątnąć ten posrany ekwipunek, bo jest tu taki syf po prostu jak u mnie w domu. Czy nie, przepraszam, zmieniam zdanie, jak u mnie w pokoju. <laughs> Jak u mnie w domu, to jest złe porównanie. Tych drzew nie chcę ścinać, kurde, bo one są niewyrośnięte. Dobra, tu mamy kolejne wyrośnięte. Palmifów potrzebowałem chyba pięć, także akurat mi wystarczy po tym, jak zetnę. No nie, nie podchodź tu, lamusiaku. Aha, ostatnie e, ścięcie akurat zrzuciło mi na łeb kokos. No ogarnij dół. No dobra, mam was gdzieś. Nie podchodzę do was. Zjem sobie fish sticky, a wy spadajcie. Lamusy głupie. Co tu potrzebuję? E, osiem bambusa. Bambus tu gdzieś mam. osiem bambusa, idealnie po prostu wszystko. E, możemy zrobić Wild Boar House. Mamy domek świnki, który zaraz sobie postawimy. Świetna sprawa. Świnki są tak użyteczne ogólnie w Don't Starve, że to jest po prostu niepojęte jak dla mnie. Dobra, ogarniamy tutaj wszystkie śmiecie. Narzędzia na początek. Młotek nam nieprzydatny jest w ogóle teraz. Surowce podstawowe są tutaj już. Pochodnia tak naprawdę na początku też może być. Włócznia z tym tutaj. Snakeskin Hat, hat też tutaj. Tak naprawdę parasolkę też mogę tu dać. No i od razu wygląda lepiej ten ekwipunek, serio. Tu wątpię, że miał cokolwiek do zrobienia. Fuck! A, zapominam, że tak to się nie bierze. Stack, o, tak chciałem zrobić. O Boże, ale głupota, straciłem im jeden miód. Mm, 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 mm. A tego? O, tak, kontrolem, dobra.
I dwie kostki lodu z jednej kupy powinny tu wyjść, także sobie zrobimy e, z tego właśnie to Honey Nuggets. O to mi chodzi. Jeden miód, y, jed, pół mięsa po prostu, jakieś malutkie, beznadziejne mięso. E, dwie kostki lodu i mamy Honey Nuggets, także świetna sprawa. Psuje mi się parasolka, co mi się nie podoba. E, ale co poradzę, jak będę miał świnki, będę mógł świnki zabijać, ze świnki będę miał skórę świnki i lepszą parasolkę, która mi się nie będzie psuła. Oczywiście będzie mi się psuła tylko gdy ją będę nosił. E, nie mam zielonego pojęcia, gdzie tą świnkę możemy tutaj postawić tak naprawdę. Nie chcę stawiać przy wężach, bo mi będzie umierała. A nie chcę stawiać za blisko domku, ponieważ jak będzie pełnia, to ona będzie mnie biła. Także ją postawię, nie wiem, w tym miejscu sądzę, że to wystarczająco daleko. Too close, ok. Mamy świnkę na naszej wyspie, świetna sprawa. Możemy jej dać monster meat i będzie zaraz za nami chodziła. Jeden monster meat wystarczy. Chodź tu, świnko. Gdzie ona jest? Tutaj, chodź. Masz mięso. I follow, no właśnie. I teraz nasz, nas świnka lubi. E, będzie z nami chodziła, będzie z nami walczyła, jak będziemy ścinać drzewa, będzie ścinała te drzewa razem z nami, co jest tak mega pomocne. E, to jedno nie wystarczyło? Okej, jedna kupa, jeden, jedna kostka lodu z tego co ja widzę. You okay by me? I follow. Chodź tu, chodź tu. You follow, you follow. Będziesz ścinać ze mną drzewa. Przydasz mi się. No, tego nie przemyślałem, że... A nie, dobra. Bałem się... I love friend. Jak on szarżuje? Eee, bałem się, że zatruty wąż, jak uderzy moją świnkę, to zatruje moją świnkę. To może być problem. Nie przemyślałem tego z tą e, włócznią toksyczną. You is good. Dobra. Bij drzewo. O nie, o nie, trujący wyszedł śmieć. Dobra, świetna sprawa. Nie zatruł mi świnki. Tu rzeczy wykopujemy. E, no i zgarniemy sobie sporo drewna. Przyda się to na ten sezon wietrzny, na tak naprawdę nie wiadomo jaki okres. Ze świnką to to, oho, no to po prostu idzie bosko. A te małe drzewo ścina. O, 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 nie, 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 jakie time for food? To jest moje time for food. E, te małe drzewa ścina, co mi się nie podoba, ale no co poradzić? Musimy po prostu być przy większych drzewach. I trochę drzew ja muszę posadzić, bo tu już widzę, że mi się drzewa kończą. <laughs> To jest lekko problematyczne. Chodź tu, świnko, chodź. Smash me tree, właśnie. Drzewo jest niedobre, trzeba je bić. No super, dwa węże wyszły.
Dobra. Kolejny Venom Gland, świetna sprawa. Kolejną trującą włócznię sobie będę mógł zrobić. Zatruci przeciwnicy są świetni, serio. E, świetni, w sensie są spowolnieni, e, chyba biją mniej. Co ci jest, ty? Masz... Co, co, co mu jest? Filip, ogarnij się, Filip. Plantujemy kolejne drzewka. Czemu on szarżuje? On się chyba zbugował. <laughs> Uciekł mi z mapy. Co jest? Ej. Ej, co mu jest? Gdzie on poszedł w ogóle? Filip! <laughs> Filip, halo. Nie uciekaj, proszę. No ej, no Filip mi przeszarżował całą mapę chyba. Halo, Filip, mordo. Ogarnij się. I love friend. Dobra, świetnie. A teraz cię zabiję, bo już jesteś mi niepotrzebny. <laughs> Ale smutne. A... No, you do not. Co? Go away. Ty go away. I will destroy you. Dobra, on jest spowolniony. Atakuje rzadziej. I w ogóle i wolniej biega. A mogę go dogonić, tak to. Świetna sprawa. O, mamy pigskin. Super. Jeden pigskin wystarczy, żeby zrobić sobie parasolkę. O to mi chodziło, o to mi chodziło. Chciałem mieć najpierw cztery pigskiny, żeby mieć domek świnki. Świnka raz na chyba cztery dni się będzie pojawiać, nie wiem sam. Eee, ale to, że mi ta świnka się pojawia, to mówię, po prostu będę miał źródło tych pigskinów na dłuższy okres gry, a z tych pigskinów robię mega ważną dla mnie rzecz, czyli e, parasolkę. No dla W R X-a to jest naprawdę ważne. Zgarniemy sobie parę tych malin. Muszę mieć po prostu cokolwiek do włożenia do garnka, do zrobienia meatballsów czy czegokolwiek, bo mówię, z tym głodem jest słabo. Maksymalny głód jest strasznie niski, także muszę czym prędzej wyruszyć i zacząć szukać gearsów w ogóle. Ale nie wiem, czy te gearsy gdziekolwiek tutaj znajdę. Trochę lodu mamy. Lodu możemy teraz użyć e, do zrobienia czegokolwiek tak naprawdę. Venom Gland możemy tu zostawić, jest nieprzydatny nam raczej. Co jest jeszcze nieprzydatne? Pigskin na razie jest nieprzydatne. Jajka, no zrobię sobie z nich żarcie i tyle. Mm, mm, mm. Snakeskin, e, tak, snakeskin tutaj mamy. To chyba wszystko. Lodu sobie trochę zgarniemy. No i czekam, aż się zrobi żarcie.
Zrobi się żarcie, zrobimy jakieś żarcie też na drogę. A na drogę chciałbym mieć żarcie z, na pewno z miodem, bo no więcej zdrowia odnawia. Trochę mniej głodu, ale no mówię, więcej zdrowia, jakby ktoś mia-, zaczął atakować. E, byłbym ubezpieczony po prostu. O, o, o. Także sobie ciebie od razu tutaj włożymy. Damy jeden miód. Tu zaczniemy palić. Mogę ro tutaj włożyć? Zgniliznę? Mogę. E, I teraz wystarczy byle co włożyć, tak? Tak. Wet goop wyjdzie. O nie, to nie wystarczy byle co włożyć. Zmieniam zdanie. Fistful of jam wyjdzie naprawdę? Fistful of jam. Aha, to nie mogę ryb kłaść? Co? Muszę takie kąski dawać? Teraz mi wyjdą honey nuggets. Nawet jak zdejmę te i włożę tutaj lód. Tak, dziwna sprawa, okej, nie mogę fish morselów wkładać. Muszę takie wysuszone już kąski tutaj wkładać, żeby mi cokolwiek z tego wyszło. No dziwna sprawa, ale okej, niech se będzie. Weźmiemy jedno mięso. E, I zrobimy od razu z tego meatballsy. Meatballsy zjemy prawdopodobnie od razu. Ehm, a cała reszta żarcia będzie na podróż. Mówię, wyruszymy sobie e, na krótką podróż, poszukamy czegokolwiek. Od razu sobie zrobię parasolkę. Umbrella. A, nie mogę zrobić, potrzebuję jeszcze silku, ok. To najpierw poruszymy, najpierw sobie wyruszymy po silk. Zrobię parasolkę, bez parasolki wolę się nie ruszać mimo wszystko. Chociaż mogę tropikalną parasolkę zrobić. Nie mogę, bo nie mam e, liści palmowych, okej. Chyba że zetnę parę tych drzew. Ile potrzebuję liści palmowych na to? Trzy chyba. Tak, trzy tylko, no to trzy drzewa sobie zetnę. Nie powinno być problemu. Tutaj mam trzy drzewa. Pewnie są niewyrośnięte, ale no co poradzić. Meatballsy mamy, meatballsy od razu zjemy. No i dobra. Zetniemy te trzy drzewa, będziemy mieć trzy liście palmowe, zrobimy sobie tropikalną parasolkę. Tropikalna parasolka i ta czapka już mi wystarcza. E, już wtedy jestem w stu procentach chroniony przed deszczem. Także mówię, nie powinno być problemów. E, I wyruszamy sobie w drogę. No mówię, jako W... Jak on się nazywa? W X siedemdziesiąt osiem. Czym prędzej trzeba znaleźć te eee, Gearsy. No bez nich jest problematycznie dosyć. Small jerky to jest zrobione z kraba. Okej, a z kraba już może mi wyjść to wszystko.
Okej. Byle co tu tak naprawdę włożę. Chcę mieć meatballsy, coś co odnawia dużo głodu i honey nuggetsy, coś co odnawia całkiem sporo e, zdrowia. Tropikalną parasolkę mogę zrobić w każdym miejscu, także nie będę teraz jej robił, bo ona mi się zacznie psuć po prostu. A te rzeczy wezmę ze sobą. Lód tak naprawdę mi jest zupełnie pod... O Jezu, zjadłem lód. <laughs> Przez przypadek. E, dobra, i lecimy na rowboat. dwieście piętnaście zdrowia, także nam powinno sporo wystarczyć. Jakiś patyk na ziemi leży, zgarnę sobie, czemu nie. Palm leafy mówię. Palm leafy i kwiatki nam znikną, gdy zrobimy sobie parasolkę, także tu się trochę miejsca zwolni, jeżeli będzie trzeba. Tutaj są do zebrania małże, też jak będzie potrzeba. Logsut mi się kończy, ale mam bardzo dużo drewna, mam bardzo dużo trawy, także logsut sobie będę mógł zrobić bez żadnego problemu. E, o, tam jest wiadomość w butelce. A to mnie interesuje. Wiadomość w butelce chcę odkryć, ponieważ ona mi odkryje po prostu miejsce, gdzie jest jakaś wyspa. Gdzie była ta wiadomość w butelce? Jak ja ją w ogóle mogłem przegapić? Przeczytaj. Mamy skarb? Okej, na tej wyspie. Aha, tu jest jeszcze kolejny biom magmowy z tego co widzę. Te wyspy w ogóle będę musiał obczaić całe, przejść, odkryć całe, bo może się tam gdzieś e, kryć. Fish Eye to się chyba tak nazywa, nie wiem sam. E, ale to jest taki latający Chester po prostu dla Don't Starve Shipwrecked. Także no, bardzo nam by się przydał. E, a może się pojawić byle gdzie na jakiejś wyspie. Aha, tu jest kolejna wyspa, okej, tu widzę już małpy są. Ale czego ja tak naprawdę szukam? A, ja szukam tej takiej małej rafy koralowej, przy której będą e, mechaniczni żołnierze. Tych mechanicznych, mechanicznych rycerzy ja chcę rozwalić i z nich mieć, mieć gearsy. No mówię, bez tych gearsów jest tak średnio granie robotem. Boże, mam strasznie dużo drewna, co mi się bardzo podoba. Taka mała wysepka. Trochę złota to jest po prostu do zgarnięcia, a tak naprawdę <gasps> pająki są jeszcze bliżej nawet jak e, tamta wyspa. Tak, super sprawa. Trochę seaweedu, tak naprawdę nie wiem po co. Ale mówię, fajnie, że są pająki jeszcze bliżej niż e, widzieliśmy. No serio, odbić sobie od tego brzegu, wbić na ten, zabić parę pająków. Jeszcze to jest tylko zaledwie jedno leże. Chociaż tak na, nawet to może być minus, że jest tylko jedno leże jednak.
Ja w ogóle mam plan taki, żeby rozwalić tą, to największe leże pająków. Jeżeli rozwalimy trzeci poziom leża pająków, dostaniemy jajka pająków, czyli będziemy mogli nowe leże posadzić gdziekolwiek będziemy chcieć. Ja je posadzę na tej mojej głównej wyspie. Mm. I posadzę je w, w biomie dżunglowym. Wtedy pająki będą walczyć z wężami. Serio? Naprawdę? Jak ja tym dostałem? O mój Boże, ale głupota. To może się da wysuszyć gdzieś. O nie, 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 ja już do tego nie płynę. Mam go gdzieś. Ale gówno, jak mi to się nie podoba w ogóle. Już ja na nią wleciałem dobrze. Dobra, mam kolejną wyspę. To jest ta wyspa trująca, co mi się w ogóle nie podoba i na niej nawet nie chcę lądować, żeby się wysuszyć. To tak mało mi obrażeń zadaje na razie. Także nawet nie wiem, czy jest jakikolwiek powód, żeby się wysuszyć. Ile to mi zdejmie zdrowia? Z dziesięć? Nie no, trochę więcej. <clears throat> No dobra, jednak jest powód, żeby wyjść się wysuszyć. Ale mniejsza o to. Znowu te gówniane te bąbelki. Nie chcę. Naprawdę nie chcę. Jakbym miał włócznie ten, do wyrzucania, wyrzutnie do włóczni. Wtedy mógłbym coś tam się próbować bić z tymi e, wielorybami. Bez tego <laughs> raczej nie. Są głębokie wody ogólnie. Kurde, się noc zbliża. A ja jeszcze nie mam żadnej wyspy, na której mogę się rozbić. A całkiem daleko od swojej głównej wyspy się odbiłem. Ej, serio, muszę znaleźć czym prędzej wyspę, na której będę mógł się rozbić. Dobra, tu mamy jakieś... A nie, to jest po prostu do tej wyspy, okej. Chyba że nie, tu powinna być jakaś inna. Tak długo taka linia brzegowa się nie trzyma. Chyba że to jest jedna i ta sama wyspa taka duża po prostu. Są małpy tu, no dobra, nic tak naprawdę strasznego. Zrobimy sobie ognisko. Yy, kupy tak naprawdę zużyję na to ognisko, nie chcę marnować drewna. Zjemy sobie meatballsy. Yy, to mogę ugotować, żeby miał jakiekolwiek żarcie na drogę. Mięso z miodem mówię, wolę sobie zatrzymać na później. Co ci jest? Myślałem, że mi chce łódkę zabrać. Że coś takiego się w ogóle by dało, to ja bym się zatłukł.
Hmm, hmm, hmm. Nawet mi się nie opłaca tak naprawdę ścinać drzew. Zrobię kolejny stack drewna i tyle. Będę miał mniej miejsca w ekwipunku, a nie chcę mieć mniej miejsca. Żarcie sobie tu schowamy. Palm leafy i to i tak mi zniknie. No i włócznie tutaj. No i super. Czekamy sobie teraz. No mówię, znalezienie tych rycerzy to nam da taki boost po prostu do wszystkiego. Z tych rycerzy leci od jeden do trzech gearsów ogólnie. Jeden gears będę chciał zatrzymać, żeby zrobić lodówkę, a całą resztę będę jadł. I tam ogólnie ich jest około czterech. Wyobraźmy sobie, że leci z nich no tak średnio po dwa gearsy, czyli siedem razy gearsy będę mógł zjeść. Każde zjedzenie gearsu zwiększa mi moje maksymalne, zwiększa mój maksymalny głód o siedem, czyli zwiększy mi się maksymalny głód o czterdzieści dziewięć. Będę miał sto pięćdziesiąt głodu praktycznie, czyli pięćdziesiąt procent więcej jak mam teraz. Zdrowie mi się zwiększy za każdym razem o dwadzieścia jeden. Także to już w ogóle masakra. Prawie o sto pięćdziesiąt mi się zwiększy zdrowie, o sto czterdzieści siedem mi się zwiększy zdrowie, jak zjem sobie tyle gearsów, siedem gearsów. To jest tak genialne, no mówię. Granie W X-em jest świetne na late game, bo te statystyki na koniec są ogromne. Zdrowie czterysta, głód dwieście, sanity trzysta. Ale no, <laughs> póki nie mamy niczego, to, to, to widzicie, jest po sto, także jest średniawo. Kończy się noc. Ale tych małp tu jest wokół, masakra po prostu, już nie mogę ich słuchać. Dobra, płyniemy sobie dalej. Fale pewnie znowu są w lewo. Fale są w prawo tym razem, aha, okej. Tak naprawdę dobrze, nie chcę aż tak bardzo się oddalać od tej swojej głównej wyspy. Co tu jest? A nie, to jest małpa. Myślałem, że jakiś evil flower tu leży, okej. Strasznie dużo małp jest na tej wyspie. To jest wyspa małp po prostu. Strasznie duża jest ta wyspa ogólnie. To jest pewnie połączona e, z innymi wyspami. Wow, ale tu jest pszczół. Ale tu jest pszczół. Strasznie dużo. Dobra, jakbym potrzebował, to wiem też gdzie lecieć, żeby zgarnąć jeszcze więcej bee-boxów. A bee-boxy na pewno się przydadzą. Tak naprawdę na dwóch można wyżyć. Bezproblemowo, ale im więcej, tym zawsze lepiej oczywiście. Trochę seaweedu zgarniemy, czemu nie? Tu jest rafa koralowa. Przy takiej rafie są... Ostatnio znalazłem tych e, rycerzy, także no jak znajdę rafę, to do niej podpływam. Są! Są! Tak! Jak ja się cieszę!
Oni na bliski zasięg nic z nami nie mogą zrobić, także wystarczy, że jednego sobie tak odsłonimy. Widzicie? On na bliski zasięg nas nie może atakować. Tak wystarczy do niego podpłynąć. Najbliżej jak się da. I wtedy go atakujemy. Padnij rzesz. Ile gearsów? Dwa gearsy, okej. Jedno możemy zjeść. Już na start. No maksa mi to odnowiło statystyki. Widzicie? Tak jak mówiłem, zwiększałem się o dwadzieścia jeden zdrowie maksymalne, o siedem głód i o czternaście sanity. Kolejny rycerz. Tylko dwa. Miałem nadzieję, że będzie ich tu więcej trochę. Ale beznadziejnie prosty jest. O Jezu. Ja tylko go tu stoję w miejscu i go tłukę. Ile gearsów? Dwa chyba. Tak, dwa gearsy kolejne. Czyli dwa kolejne możemy zjeść. Jedne mi są potrzebne na e, lodówkę, nie więcej. Kolejny rycerz, świetna sprawa. Trzech rycerzy jest. Ale śmiesznie, że ich znalazłem akurat teraz. Mega fart, mega się cieszę. No nie uciekaj, lamusie, głupi. Trzy gearsy? Dwa. No z każdego wypadły dwa. Wiecie co, wolę ich na razie nie zużywać, bo się martwię, że na lodówkę trzeba więcej jak jeden gears. One, nie wiem, czy tu się będą odradzać. Wydaje mi się, że chyba nie. Jest szansa, że one się pojawią byle gdzie, gdzie zabijemy jakieś morskie stworzenie. Czyli możemy sobie zabić na przykład, nie wiem, meduzę. I jest jakaś szansa, że się pojawi ten e, rycerz. Boże, ile to jest meduz. Wow. Ile tu jest meduz. Mogę, muszę tu z siatką kiedyś przepłynąć po prostu. Ich, ich jest tu od groma po prostu. Ale dobra, to co chcieliśmy mamy. A jak ja się cieszę po prostu, jaki to jest fart, że to zgarnęliśmy. Wpływamy na te głębokie wody, bo trochę nas tu one przyspieszą. I zasuwamy do domku. Możemy się bardziej teraz zacząć znowu przygotowywać na ten sezon e, wietrzny, chociaż tak naprawdę nie wiem, jak mogę się bardziej przygotować na sezon wietrzny, skoro czapkę do osłony mam już, z parasolką to mi wystarczy na sto procent. Tak naprawdę sama parasolka chyba mnie kryje od deszczu już w stu procentach. Także no ja sam nie wiem. Muscle sticków mogę trochę więcej porobić. Też się mogą przydać. No i sam nie wiem tak naprawdę, co mi teraz jest najbardziej potrzebne. Taki priorytet teraz do zgarniania. Były gearsy, ale jakimś cudem się trafiły. Także teraz naprawdę nie wiem. Trochę złota mogę więcej zgarnąć. Złota mam mało w bazie dosyć. Z tego co pamiętam. Tak naprawdę wiecie co? Od razu podpłynę sobie z drugiej strony. Bo i tak będę zasuwał na tą wyspę, która jest pod nami. Tam jest trochę złota. E, I tam są pająki. Czyli trochę silku będę mógł zgarnąć. Mam nadzieję oczywiście, że zgarniemy trochę tego silku.
Tu jest kolejny kamień ze złotem tak naprawdę. Tu kolejny. Także nie powinno być jakichkolwiek problemów z żadnym z tych surowców. Ale no jaki fart, po prostu, że te ry-, że ci rycerze się tutaj już trafili. Mega się jaram. To na razie tu zostawię. Ciebie wezmę. Ciebie zabiję. <laughs> I cię pójdziemy schować na drying rack. Dobra. Co ja potrzebuję na tą lodówkę? Tu powinno być to w science raczej. A jak nie w science, to w strukturach. Sandbagi. Sandcastle. Aha, mogę sobie zrobić z piachu tą zamek i on będzie mi zwiększał sanity. Fajna sprawa. Gdzie to jest? W science to powinno być jak byk. Divining Rod, Thermal Measure, Rhinometer. A nie, albo w żarciu. Tak, Icebox. Tak, tylko jeden Gears. Świetna sprawa. E, jeden Cutstone, też bez problemu. Trochę mało tego kamienia mamy, ale mniejsza z tym. I dwa złota. Złota mam chyba jeden. A nie, trzy złota mam. Dobra. Zmieniam zdanie, jest super. Robimy sobie icebox, ale no to jest po prostu genialne. Mamy prawie wszystko już teraz. E, więcej gearsów, tak jak mówiłem, sobie możemy jeść. A jak to jest genialne, to nam odnawia na max wszystko. sto osiemdziesiąt zdrowia, widzicie? osiemdziesiąt zdrowia więcej jak mieliśmy. Jest tak genialne. Kolejny Gears. dwieście zdrowia, no <laughs> ja. Masakra, super jest. Mm, mm, mm. I palimy drewnem. Honey nuggetsy strasznie wolno się psują, co mi się mega podoba. I sobie zrobimy tak. Właśnie co z tego wyjdzie? Nic mi z tego nie wyjdzie, znając życie. Ratatouille mi wyjdzie. Nie chcę, żeby mi ratatouille wyszło. Mięso do sobie dodam tu. I powinno mi wyjść właśnie honey nuggets. Świetna sprawa. Nawet nie musiałem robić sobie parasolki, tej słabej. Tak naprawdę mógłbym sobie pójść, zgarnąć jeszcze sześć kwiatków i z nich zrobić garland. Właśnie tej czapki nie mam po co nosić przecież. Ona mi nie zwiększa sanity. Nie, nie zwiększa mi sanity. To po co mam ją psuć? Ale no ja, że te gearsy się trafiły, to jest po prostu tak genialne. Teraz całe żarcie możemy sobie włożyć do lodówki. W lodówce ono się będzie psuło pięćdziesiąt procent wolniej, także już w ogóle, jeżeli chodzi o... Um, jeżeli chodzi o wysuszone mięso, Oraz o... jak to się nazywa? Oraz o miód, to ono się chyba będzie psuło pięć lat. Ale to dobrze. Kokosy mogę tu schować. Na razie po co mi są w ogóle jajko. Ten seaweed, ten seaweed. Świetna sprawa. Mamy lodówkę. Wszystko się psuje pięćdziesiąt procent wolniej. Oraz teraz, jeżeli mamy całkiem sporo, to jest najlepsze. Dodamy sobie tutaj po prostu paliwa. Ice Maker, Ice Maker nam zacznie robić masę lodu. Lód włożony do lodówki nigdy się nie roztopi. On tam będzie w nieskończoność, to jest po prostu genialne. Wystarczy, że jeden kawałek mięsa będę miał z lodem, sobie zrobię z tego zawsze meatballsy. Także ja się jaram, dwieście zdrowia, dwa razy więcej zdrowia mamy jak mieliśmy. Głodu, no nie wiem tam ile dokładnie się zwiększyło. Trochę więcej, pięć razy chyba użyliśmy gearsów, czyli o trzydzieści pięć nam się głód maksymalny zwiększył, sanity nam się zwiększyło. Ekstra jest, naprawdę, mega się jaram. No jak na razie, to wielkie dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie. My się widzimy w następnym już jutro, trzymajcie się i cześć!